Chcę powiedzieć, że y, najbardziej mnie zaintrygowało w pani wypowiedzi to zderzenie polskości i czeskości w kontekście niepodległości, w kontekście literatury. Bo pani, jeśli dobrze zrozumiałem, powiedziała coś takiego. Ja piszę o czymś tam i odbiór tego, co napisałam, jest jakoś naznaczony tym, że ktoś wie, że ja jestem z Polski.
No tak. A to wiedzą wszyscy, bo jak na przykład jest spotkanie autorskie, to zawsze podaje się kraj jako najważniejszą.
No tak.
I ja się zawsze czuję, jeżeli na przykład mam powiedzmy wieczór autorski w pracy, to zawsze się czuję tak, jakbym reprezentowała w pewnym sensie Polskę, tak? Mm, bo chociaż akurat spotkania z e, poetami z Polski są często i e, to nie jest tak, że jedna osoba reprezentuje cały kontekst, ale jeżeli ktoś przyjedzie na przykład z bardziej oddalonego miejsca, to już wtedy tak jest. E, I po na przykład czytaniu tekstów zadaje mu się pytania o całą literaturę, tak jakby on ją niósł na swoich ramionach. Jakby nie, nie, nie reprezentujemy tylko się, jeżeli wyjedziemy na przykład z Polski albo z innego kraju, to automatycznie stajemy się w pewien sposób reprezentantami, czy reprezentantkami tego miejsca, czy ja nie chcę, ale, ale w pewnym sensie jestem do tego systematycznie zmuszana.
Czy chcemy, czy nie chcemy.
A nawet jeśli powiem prowadzącym, że, się, że, że nie chcę na przykład o tym rozmawiać, to zawsze są pytania z publiczności. Bardzo często są pytania o sytuację polityczną też, do czego ja się zupełnie nie czuję kompetentna odpowiadać. Ten, ten poetka czy poeta w ogóle nagle reprezentuje nie tylko literaturę, ale w ogóle cały kraj. Ze wszystkim.
Ja to rozumiem, bo byłem jedenaście lat na emigracji i chcę powiedzieć, że to ma jakby takie dwa wymiary.
No właśnie.
Jeden wymiar związany jest z faktem, że zawsze istniejemy w czyichś oczach, prawda?
No tak.
Więc jestem w Nowym Jorku i się pytają, where are you from? Prawda? I od razu, i od razu człowiek staje się reprezentantem. Po drugie, no, jesteśmy tu w Krakowie, idę ulicą w Krakowie i nie myślę o tym, że jestem Polakiem, prawda?
No właśnie.
W momencie, kiedy jestem w Nowym Jorku, to jakoś to rzutuje automatycznie.
Tak.
Ale w związku z tym, z tymi doświadczeniami, pani jako bohemistki, która sporo czasu spędziła w Pradze czy w innych miastach czeskich, Czesi też mają przecież problem z niepodległością, aczkolwiek troszkę inny, bo nie dość, że wyzwolili się spod dominacji sowieckiej, to jeszcze na dodatek rozpadło się im państwo na dwie części.
No tak. No tak. A, ale no i w tym roku też są obchody, powiedzmy takie oficjalne, tego stulecia powstania Czechosłowacji. Mm, ale one, mnie się właściwie podoba to, że one są w pewien sposób pozytywniejsze niż to, co się dzieje w Polsce, tylko że e, oni, że Czesi, nie wiem jak to wygląda na Słowacji, ale Czesi podkreślają rzeczy, które się w czasie od, od tego tysiąc dziewięćset osiemnastego roku stały jakby pozytywne dla nich, a kulturalnie, kulturowo i społecznie, a nie skupiają się na samych tych wydarzeniach wokół powstania państwa aż tak bardzo. To znaczy nie ma takiego...
No tak, ale też y, oni to dostali tak trochę w prezencie, bo się rozpadło, a my musieliśmy to wywalczyć.
No tak. A, ale, ale mi się wydaje, że oni w ogóle mają troszkę konstruktywniejszą optykę, znaczy to też są bardziej skupieni na teraźniejszości i przyszłości, powiedzmy, niż na, niż na takim uciekaniu w dawne, dawne dokonania.
A dlaczego pani uważa, że przypominanie tego, co było, nie wiem, sto lat temu jest ucieczką?
Bo, no bo mnie się zawsze wydawało, że to jest takie, że jeżeli na przykład w szkole się bardzo skupia na takim bohaterstwie wojennym czy partyzanckim i uczy się dzieci takie małe, że muszą być z tego dumne, to w pewien sposób, w pewien sposób jakby się mm, przenosi ich uwagę i uczy się być dumnym z czegoś, czego nie dokonały same. E, tak jakby pewne rzeczy były już załatwione. Jakby nie trzeba było o to w pewien sposób na innych płaszczyznach walczyć przez cały czas. To jest jakby inną rzeczą jest wiedza o czymś, a inną rzeczą jest taka nadmiernie rozbudowana duma z czegoś, na co się nie ma wpływu.
A dlaczego ta duma jest nadmiernie rozbudowana? Bo pani tutaj ocenia pewnego rodzaju postawy. Ja rozumiem, że no, tak pani ocenia już, ale, ale chciałbym się dowiedzieć dlaczego. Jeżeli są jakieś wzorce, które mm, z jakiegoś powodu uważamy, że dobrze, aby one budowały tożsamość, prawda?
No ale ja właśnie nie wiem, czy to dobrze, żeby one budowały tożsamość, dlatego że y, są taki wzorzec y, bohatera, który przelewa krew za y, kraj w wieku na przykład kilkunastu lat, jak, nie wiem, partyzanci. E, to był, to jest niesamowicie bohaterska postawa, która to było też wymuszone przez czas i okoliczności, ale nie wiem, czy wpajanie tego jako, jako wzoru postępowania dzisiaj jest jakby konstruktywne, dlatego że e, po pierwsze nie jesteśmy w stanie sobie wyobrazić tamtych okoliczności. One są dla kogoś, kto ma dzisiaj szesnaście lat, są tak odległe i tak bardzo trudno jest sobie to wyobrazić i powiedzieć, oczywiście, że każdy, jest bardzo łatwo poczuć taką z tego dumę i patrzeć i myśleć, że a to był mój jakiś tam dziadek na przykład, albo stryj, albo ktoś. E, I że na pewno ja bym się też tak zachował. To jest budowanie, budowanie takiego heroizmu, którego nie ma. Tym, że się patrzymy się na, na jakieś wzorce z przeszłości, które nawet mogą być z bliskiego otoczenia albo z rodziny, ale naprawdę nie wiemy, czy bylibyśmy w stanie je skopiować. I mam nadzieję, że nie będziemy musieli tego nigdy wiedzieć.
Ja też mam nadzieję.
Że jakby ten kontekst się nigdy nie powtórzy, ale e, też wydaje mi się, że e, bardzo trudno jest wymagać od ludzi bohaterstwa, bo też się pojawia taki głos, co z tymi, którzy na przykład nie walczyli, tylko ukrywali się w piwnicy.
Aha.
E, I my na pewno byśmy tego nie zrobili. E, my na pewno bylibyśmy tymi, którzy by wzięli broń do ręki i wyszli na ulicę. Nigdy tego nie wiemy, dopóki nie staniemy w takiej sytuacji.
Ale to jest jasne, tylko chodzi mi o co innego.
E, I
Ja rozumiem też opory przeciwko tego rodzaju modelom wychowawczym, ponieważ potrzeba też patriotyzmu na czas pokoju, a nie tylko na czas wojny.
no właśnie.
Nie, to jest jasne, ale e, przecież modele patriotyzmu na czas pokoju nie stoją w sprzeczności z modelami innymi. Zwłaszcza, że jeżeli chodzi o naszą historię, no to ten model heroiczny, no niestety był koniecznością.
Ale my sprowadzamy model heroiczny do jedynego słusznego modelu.
Zależy kto.
No szkoła na przykład.
Że szkoła nie uczy e, takich, e, powiedziałbym, pokojowych modeli.
Wydaje mi się, że nie.
Mhm. A czes...
Albo, albo bardzo dominuje model taki heroiczny, a nie ma pytania o to, jakby jaka jest cena dla kraju też. Jeżeli cała elita zginie na ulicy, to co się stanie w czasach pokoju? Wychowanie nowej elity zajmuje przynajmniej kolejne dwadzieścia pięć lat, czy tam ile czasu trzeba, żeby minęło pokolenie, nie?
To prawda.
Więc tutaj też pojawia się takie pytanie, co dalej? Jakby. Jeżeli już, jeżeli model heroiczny jest, uważam, uznajemy, że jest jakby najbardziej szlachetny, to jak widzimy przyszłość?
Proszę pani, konieczność to jest konieczność. Jeżeli jest konieczność modelu heroicznego, to trudno, no to tutaj jakby nie ma wyboru. I ja rozumiem pani opory, ja rozumiem taką potrzebę czy pragnienie, aby model nieheroiczny zdobył sobie równouprawnienie. I mówi pani o pewnej dysproporcji. No, ta dysproporcja jest poniekąd historyczna.
Znaczy, ale był pan to też Czechy. W Czechach e, jest z kolei inny problem, bo im bardzo brakuje modelu heroicznego.
W to nie wątpimy i stąd taki stosunek Polaków do Czechów, że prawda, no ci to dostaną niepodległość czy wolność za darmo i przy okazji tylko trzeba to dla nich wywalczyć.
<clears throat> Bo tam, więc, więc tam jest inny problem, że jakby też pojawiają się takie głosy, że, że brakuje, brakuje takiego bohatera, którego można by powoływać, pokazywać jako wzór.
A Armenia? Bo takim drugim wątkiem, no proszę zwrócić uwagę na to.
Armenia. Armenia jest najbardziej heroiczna z tych wszystkich krajów.
Ale ja to doskonale rozumiem. Wie pani, mam osobiste przeżycie na Krecie. Kiedy oglądałem ruiny Pałacu Minosa, nagle sobie uświadomiłem, że taka Kreta aż do drugiej wojny światowej, gdzie też hekatomba przecież była, tam była okupacja niemiecka, potem e, powstanie, partyzantka grecka, e, e, inwazja e, aliantów i tak dalej, i tak dalej. Więc nagle sobie uświadomiłem, że to jest tak samo tragiczny los historyczny jak Polski, tylko że my mamy ten los tysiąc lat, a oni kilka tysięcy.
No to tak jak Armenia.
To tak jak Armenia.
I tylko że Armenia ma spory problem jakby teraz, bo yy, nie bardzo potrafi się odnaleźć w sytuacji, w której jest niezależna. Znaczy ona też, sytuacja geopolityczna Armenii dzisiaj jest bardzo skomplikowana i trudno jest tak naprawdę mówić, znaczy ona oczywiście jest niepodległa, ale e, trudno jest tam chyba mówić o faktycznej niezależności. Też prawda jest też taka, że żaden kraj nie jest w stu procentach niezależny poza imperiami, to jasne.
Poza imperiami, to jasne. Mhm.
Armenia jest malutkim krajem w trudnym regionie, który jest bardzo ekonomicznie zależny od Rosji. Ma dwie zamknięte granice, granica z Turcją jest zamknięta i granica z Azerbejdżanem jest zamknięta. Ma jeden sporny region, Górski Karabach, który no, tam właściwie Nigdy nie skończyła się wojna. Podpisali z Azerbejdżanem zawieszenie broni, ale e, to było ponad dwadzieścia lat temu i nic się od tamtej pory nie zmieniło, ale sytuacja nie jest stabilna. Także tam jest taka gotowość, że za tydzień może być wojna. I e, ja e, wyjechałam z Armenii, kiedy to było?
Czyli model heroiczny może jest tam przydatny.
W zeszłym roku, e, czyli byłam tam w takiej chwili, kiedy wydawało się, że konflikt w Karabachu może za chwilę wybuchnąć. Przez kilka dni były ataki zbrojne na wioski zamieszkałe przez ludność cywilną. To była chyba najpoważniejsza sytuacja, naj-, najgroźniejsza od czasu podpisania traktatu o zawieszeniu broni.
No to teraz jest pytanie, to na czym niepodległość pisarza w Armenii ma polegać w takiej sytuacji? Czy jest mu do czegoś potrzebna?
No, na pewno. Znaczy tam jest w ogóle dyskusja o tym, jakie jest zadanie pisarza, dlatego że bardzo długo było, to była bardzo konserwatywna literatura, jest dalej. I formalnie, i jeżeli chodzi o tematy, i jest takie, takie poczucie takiego obowiązku do wychwalania przeszłości ku pokrzepianiu serc.
Serwituty narodowe.
Eee, no tak, oczywiście. Ale w tej chwili jest przeciwko temu bunt i są właśnie tacy poeci jak na przykład Marina Petrosjan, którą cytowałam, którzy piszą w taki dość minimalistyczny sposób o codzienności. I to jest też potrzebne, no bo oni potrzebują jakiejś, jednak sytuacja jest stabilna, mamy nowy kraj, który musimy jakoś tam zbudować. I to potrzebuje innej literatury. Znaczy nie możemy przez cały czas pisać o tych bitwach. Oni jeszcze bardzo lubią się odwoływać do takich, do historii Wielkiej Armenii sprzed dwóch tysięcy lat i do takich bitew z bardzo zamierzchłych czasów, znaczy nawet nie do, do hi-, niedawnej historii, chociaż też, ale mają to takie swoje legendy, legendarne postacie, które przywołują takich herosów. E, no i właśnie mnie się wydaje, że, że to jest e, trochę problematyczne o tyle, że, e, że to ma być niby ku pokrzepieniu e, serc oraz szerzeniu świadomości narodowej, tylko nikt tego nie chce czytać. Bo to jest tak, da, tak bardzo oddalone dla czytelnika, na przykład młodego, albo dla uczniów w szkole, Oni traktują literaturę jako taką skostniałą instytucję, znają swoich klasyków, ale nie chcą czytać pisarzy współczesnych, którzy, którzy powielają klasyków. Wydaje mi się, że to jest dosyć niebezpieczne, bo to zupełnie...
Ale to chyba jakoś jest, to jakoś koresponduje z pani poglądami, bo jeśli ja dobrze rozumiem, to pani poezja i pani postawa literacka podkreśla właśnie fakt, że trzeba bardziej się skupić na sobie, na osobistym doświadczeniu i na codzienności.
Niekoniecznie na sobie. Ja tak zaczęłam ten tekst, bo nie chciałam, nie chciałam napisać takiego tekstu, który byłby próbą jakiejś pokoleniowej wypowiedzi, bo uważam, że nie mam do niej prawa. To było... Ale w poezji niekoniecznie tak uważam. E, natomiast znaczy cenię zaangażowanie w, poe- w poezji i jakąś aktualność, ale nie uważam, że musi tak być. Ja też, też mm, uważam różnorodność za wartość, więc jakby myślę, że musi, że scena literacka, czy że, że kraj, który jest niezależny, musi pozwalać na jakiś pluralizm stylów i dykcji, prawda? Nie można propagować. Ja nie mogę powiedzieć, że codzienność jest dobra, a nie wiem, neoklasycyzm jest zły. Wszystko jest dobre, tylko nie, niedobre jest, jak konwencja sprowadza coś do jednego wymiaru. W Armenii trochę tak było długo. Ale to nie jest tylko kwestia społecznego czy krytycznego odbioru, ale też po prostu tam jest bardzo silna tradycja, którą było bardzo trudno przełamać. Oni gdzieś to jest bardzo zinternalizowane, że poezja jest rymowana.
A wracając na grunt polski, ale wracając na grunt polski, czy niepodległa Polska dała pani jakąś szansę na, na to, żeby robić w literaturze, co pani najbardziej lubi i chce?
Na pewno mi nie zabroniła, nie wiem, czy dała mi szansę. Myślę, że pisać możemy co chcemy. No, tylko pytanie, jakby jaki jest, jaki jest cel, do kogo chcemy dotrzeć e, i jaki jest koszt w ogóle bycia autorem czy autorką.
Mam nadzieję, że się pani uda i że dotarcie do czytelnika będzie pani sukcesem.
No bo...
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.